Witam cię z tej strony Hintmon i witam cię już na siedemdziesiątym czwartym odcinku z Crasha Bandicoota cztery It's About Time. Nie ma co przedłużać, zapraszam cię do oglądania. Lecimy z pierwszą retrospekcją od dosyć bardzo dawna, bo te robiłem dawno temu. Grupowa analiza zdrowia. Start. Pytanie, jak one będą wyglądać teraz, czy będą jakieś mega trudne retrospekcje, czy nie. Jak nie, no to już do następnego live'a skończę wszystkie retrospekcje. I zgaduję wtedy... Do końca lutego na pewno wszystkie odcinki z Crasha pójdą. Zgaduję tak do dwudziestego któregoś będą odcinki z Crasha. Dobra, jak to wygląda? Raz, dwa, trzy. Chyba jakoś tak miałem zrobić. Chyba że dołem miałem przeskoczyć. A ja trochę cheatowałem. Kuźwa! Chyba w sumie rozwali wszystkie, nie? Nie, prawie wszystkie rozwaliło. Dobra. Raz, dwa, trzy. Oj, tu jest sporo skrzynek. Pytanie, jak je zebrać? Jakoś tak? Oj, nie wiem, jak to będzie wyglądać. Na razie spróbuję tak. Wait! Chyba tu mogę wszystkie rozwalić, wydaje mi się. Przynajmniej z tego, co aktualnie widzę, mogę wszystkie rozwalić. Bo to ja mogę zlecieć na dół. Dobra, tu są jakieś skrzyneczki poboczne. Jest pierwszy checkpoint, szybko. Mówię, zgaduję, po dwie retrospekcje na odcinek będą. Hmm, jak to zrobić? Chyba tak. S? Nie wiem, czy tam są jeszcze jakieś, ale chyba nie. To mogę jak na razie normalnie rozwalić. Jak tutaj wygląda sytuacja? Tu nie widzę przeciwwskazań na nic. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko to T N T jak ostatni zrobię. Żeby doskoczyć. O. Bo to T N T nic nie odpala. Tego bardziej się obawiam. To dużo bardziej. Jakie to mam zrobić? Chyba jakoś tak. Jakoś się dobrze wślizgnąć.
Jej, siedzi, nareszcie coś siadło, ja pierdzielę. Pytanie, jak to dalej wygląda. Oj, to nie wygląda za miło. Dobra, siedzi jakoś. Czy ja mam zlecieć na dół, czy jak to wygląda? Spróbuję zlecieć. Chyba wszystko mam. Jep, jest wszystko, więc jest platynowy relikt. Więc miło. Kontynuuj, kolejny. Kolejna retrospekcja. Więc kolejna retrospekcja, tym razem obiekt dwieście siedemdziesiąt dwa Obste-, Obstein B. B. Dziwnie wyglądają te podkreślniki, że jak to nazwę? Nie pamiętam, jak to się nazywało konkretniej. Podłoga, o. Te podłogi. No to dobrze liczyłem. Radek. Mówię, zgaduję, będą po dwie retrospekcje na odcinek w takim razie, czyli będzie jeszcze sześć odcinków? Nie licząc tego, który teraz leci. Nie, w sumie tego lepiej nie rozwalać. S. Nie wiem, czy to jest najlepsza opcja, ale mogę tak robić. pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, tu nie muszę liczyć tego. Bo tutaj wystarczy, że stanę gdzieś tu, o. I tak nie spadnę, jak wpadnę. O. Czy coś tu jest? Chyba nie, przynajmniej mam taką nadzieję.
Uh-oh, it looks like that's the birthday alarm.
Jej, mam urodziny!
Happy birthday, subject!
Hmm. Rozwali wszystko? Jep.
No come on!
That's a dead one.
Wiem, jak to inaczej zrobić już, ale... Come on. Oj! Nie miałem tego od razu odpalać. Mogłem, ale lepiej było nie. O, to można tak zrobić. No. Coś w ten deseń. Choć chodziło mi o inaczej to rozwalenie. Tego rozwalenie w sumie. Tak będzie łatwiej. Jeżeli lecieć po to. No i git. Raz, dwa, trzy, cztery i pierwszy checkpoint.
I hope somebody likes
Mam jak na nadzieję, że nic nie ominąłem.
I withheld N.
Z lumpami.
Brio's bathroom privileges until he got the recipe right. Master, please.
Biedny Embryo. Dobra. Cyk, cyk. To wygląda jak na razie najłatwiejsze. Na łatwiejsze. Nie najłatwiejsze. Odpalajcie się. Mam nadzieję, że jak na razie mówię, nic nie ominąłem, ani nic nie zrypałem. Dobra, to muszę tak. Czy ja właśnie nie zrypałem? Nie miałem iść tam dalej? W bok? Nie, tu jest wyskocznia, dobra. Czy to rozwaliło wszystko? Chyba ją. Więc zaraz w teorii powinien być koniec mapy. Jak ono to... No tam jest koniec mapy. Ej, to to mapa nie była akurat trudna. A wręcz przeciwnie, było w pizdu łatwo. Na niej. I powinno być chyba wszystko już. Wszystko jest? Jest wszystko. Dobra, to było akurat łatwe. Chyba jeden zgon miałem tutaj.
A resounding success.
Ez. Kontynuuj.